Very cool uh, intro music.
Przywitaj się z widzami, cześć widzowie. Dzisiaj będziemy zwiedzać yy, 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 wrak, który obiecałem, że będziemy zwiedzać w odcinku przed tym odcinkiem. Ale tego nie zrobiłem, bo...
Ten wrak się Merkury nazywa.
Nie, zwiedzałem już Merkurego, teraz zwiedzamy jakiś inny wrak.
Ale ten Merkury to nie jest... Ten... Te wszystkie wraki, jakie na razie zwiedzasz, to jest cały Merkury. Merkury był ogromny. I się rozjebał na tyle kawałków.
Twoja mama. Jest ogrom- była ogromna.
Ech. Spierdalaj.
Konte. O tak, pręt paliwowy. Co, będę musiał wydawać mniej materiałów.
Właśnie, weź ty te jebane pręty zostaw w bazie, bo ty to nosisz, a ty masz tego z siedem, to ci zajmuje miejsce.
Tak, tak, Szymek, dobrze to wiemy.
No to wypieprz.
Ale też dobrze wiemy o tym, że jestem fanatykiem e, <laughs> energii e, nuklearnej.
Ale ty nie masz jeszcze reaktora i za długo będziesz minął.
Jeszcze, jeszcze go nie mam, jeszcze.
I go nie będziesz miał w najbliższym czasie, bo jesteś leniwą pałą.
No, nie jestem leniwą pałą, tylko mój projekt pierwotnej budowy zajmuje bardzo dużo czasu.
Byś go już zaczął, żebyś nie tracił miejsca w traku na tytan.
Zacząłem go! Zacząłem go! Ten, ten tytan, który znajduje się w Seatraku i obecnie w moim ekwipunku. Dobra, akurat teraz tylko i wyłącznie w Seatraku. On zniknie od razu po tym, jak spróbuję się wziąć za... znowu za ten, za budowę pierwotną, czyli rura, rura, pełno rur. A w rurze nie będę mieszkał, bo mnie krzyż będzie boleć.
Ale tamta rura, tamten plusik, czy to, to tam jest, to jest na razie spoko, to fajnie wygląda, fajnie się w tym mieszka.
To jest elektrownia. Zostaw elektrownię w spokoju.
No ale to nie to, co to jest, to jest wystarczające.
Warning. thirty seconds of oxygen remaining.
Nie, nie ma tam łóżka, nie ma tam akwarium, nie ma tam... E, <laughs> nie ma tam...
O cholerę ci takie rzeczy!
Bo jestem fanaty... Dlaczego na tym jest e, gigantyczny B B osiem?
Jak ty nie masz chyba nawet pomieszczenia wielofunkcyjnego.
Mam pomieszczenie wielofunkcyjne, mam, mam pełno pomieszczeń. Czemu na tym jest gigantyczny B B osiem?
Nie, bo masz miniaturę.
Ciekawe jakie łóżko wybierzesz, ale w sumie znając to, to ty wybudujesz wszystkie.
W sumie jest to jakiś pomysł na jakiś po, na jakieś pomieszczenie. I przez to, że to powiedziałeś, prawdopodobnie to...
Na jakieś pomieszczenie chyba na kurwa cmentarz! Bo każdy z tej ekipy, każda osoba, która była właścicielem danego łóżka, nie żyje.
Zamknij ryj.
No co? Nikt nie żyje, każdy umarł.
Nie możesz tego wiedzieć, tego, to nie jest pokazane bezpośrednio na ekranie.
Ale tego nie widziałem, wcale nie oglądałem Subnautiki.
Ich śmierć nie została bezpośrednio pokazana na ekranie, więc nie jest, nie możemy mieć pewności, że nie żyją.
Tak, wszyscy są w schronie jak w Falloutie. Się chowają. Nie dość nie, że dostajesz tyle baterii, bo baterie się przydały. Być może zrobił, albo częściej używał światła, bo naprawdę w tych wrakach jest kurwę ciemno, a ty trochę rzadko tego używasz. Po to jest latarka w tej grze, paruwo.
Ta, to w filmiku, który właśnie opublikowałem, no tak, e, hejtuję, hejtuję to, że dostałem schemat na latarkę czołową.
To, no tego jeszcze coś było?
Takie coś było i takie coś odblokowałem. Po co mi to?
No to, to się, no dobra, to jest do dupy, to, to już się zgodzę, to jest do dupy bardzo, ale... Bo to podejrzewam jest głowy, na którym możesz mieć
Oddycharkę.
boksa.
Dziennik, komunikat, pi, e, piknik wśród świateł, ja, Jasmine. O tak, sztabka tytanu, I like it.
Właśnie ty, patrz jakie ty rzeczy dostałeś. Tam normalnie w tej grze sobie tak o, tak o, leżą miedziane przewody, zestawy elektryczne, sztabki, wszystko, ty to kurwa bierz wszystko, bo naprawdę jak nie będziesz miał miedzi, będziesz musiał szukać miedzi, mieć miedziane przewody, to będziesz później płakał, czemu tego nie podniosłem? Zbieraj kurwa wszystko. Ta gra jest dużo łatwiejsza niż jedynka, więc kurwa zbieraj wszystko.
Z miedzią problemu mieć nie będę. Haha, zrozumiałeś, bo mieć nie będę. <laughs> A gadamy o miedzi.
Tak, sucharze. I weź w ogóle najlepiej, żebyś podnosił wszystko, bo może na przykład, nie wiem, ty się jak będziesz znajdziesz znowu zużyty pręt paliwowy, to co go podnieść, bo może coś z niego jednak się da zrobić.
Dobry Boże, jaki jestem.
Po prostu lepiej podnosić dosłownie wszystko.
Dobry Boże, jaki jestem w kurwę zabawny.
Tak, jesteś sucharem.
Spierdalaj.
No i co tam w ogóle z tego ziomka, co ci wysłałem TikToka, za jak Bill gada? On gada zajebiście, a że robi cukier z cukrem Korwin, to co z tego?
Brat, kolega jest szalony, wykorzystuje dwadzieścia torebek na jedną herbatę. Ciekawe, ale to musi być, ale, ale to musi być gorzkie.
Bo jest kosmicznym czymś. Jest widzem cyferką.
W sumie zależy, jaka to była herbata.
Pytaj Korwina.
Ale to musi być intensywny smak, Jezus Maria.
Intensywny smak. Wyczuwam cukier bardzo dobrej jakości. Wiesz, przybija mi się mały smak cukru. No.
Jeżeli, jeżeli, powiem ci tak, jeżeli pokazałbyś mi na kamerce kiedykolwiek, że masz kilogram cukru waniliowego, to byłbym pełen podziwu.
Cześć, cześć, co? On tam cukier waniliowy wsypał kilo?
Co?
On tam cukier waniliowy kilo wsypał?
Nie, nie, on użył zwykłego cukru, ale mówię tak z innej beczki, że jeżeli pokazałbyś mi kiedykolwiek, że posiadasz kilogram y, cukru waniliowego, to byłbym pełen podziwu.
A my mamy kilogram cukru waniliowego? Kilogram cukru waniliowego? No ze sklepu, mamy kilogram cukru waniliowego? Ale to mamy tyle faszatek, żeby kilo? Nie. Szkoda. Kurwa, ulepię coś z tego. Jest sobą. Nie debilem.
W sensie, słuchaj, w sumie cieszę się, że z tobą rozmawiam, bo nie muszę jakiejkolwiek rozmowy prowadzić z widzami. Hell yeah!
Ale nie o to chodzi w nagrywaniu, paruwo.
Mam to gdzieś! Niech sobie słuchają naszej rozmowy.
Ale kogo obchodzi, co my gadamy, kogo bardziej obchodzi kurwa gameplay, no.
Nie wiem, za... Gameplay też mają i mają też e, paru debili gadających o debilnych rzeczach.
A, bo kogoś to bardzo obchodzi.
No słuchaj, według mnie jest to całkiem zabawne, że e, jakiś gościu z dupy zaczyna pieprzyć o tym, że byłby pełen podziwu, gdybyś pokazał mu kilogram cukru waniliowego na kamerce.
No wiesz co, ja myślę, że nie każdy ma taki humor.
Jeżeli ktoś ogląda ten kanał, to znaczy, że ma upośledzony humor, czyli mój i twój.
Ja w ogóle nie sądzę, że ty kiedykolwiek... Ty masz tych prętów paliwowych chyba naprawdę siedem. Ja nie sądzę, że ty wszystkie wykorzystać.
Więcej już.
Jeden generator, kurwa, produkuje chyba dwa miliony energii, czy nie wiem ile, więc ja nie wiem, na co ty chcesz to wykorzystać na razy.
<clears throat> Pamiętaj, jeżeli energii jest, jeżeli energii generuje się za dużo w porównaniu do tego, ile się jej wydaje, to w realu powinno dojść do pewnej katastrofy, całkiem sporej katastrofy.
Ale niestety ta gra to Subnautica i wątpię, że jest tu takie y, y, zdarzenie.
Bo grasz kobietą.
No i co, co, że gram kobietą.
Że ona nie umie w takie rzeczy.
Wybuchanie reaktorów.
Tak.
<laughs> Mam pewne podejrzenia, że to akurat atut.
No wiesz co, nie wiem.
Chociaż nie, gdybym...
Ziomki z Czarnobyla mieli do tego wprawę.
Cho- chociaż nie. Mógłbym to, mógłbym wykorzystać tą umiejętność <laughs> przeciwko wszelkim lewiatanom. <laughs> Genialne.
Dwóm chyba.
Co?
Chyba najwyżej dwóch, bo chyba tylko dwóch jest w tym jebanym gównie.
Są tylko dwa lewiatany w tej grze? Nie wierzę w to. Agresywne.
No zależy jak to po...
Czekaj. Widzowie. <laughs> Nie spodziewałem się, że tak szybko to pójdzie, ale... Ym, to jest koniec odcinka. <laughs> Hell yeah, dziesięciominutowy odcinek. Perfekcyjny dla y, dzisiejszego pokolenia ludzi. Niecierpliwych, głupich pizd. Dobra. To miłego. Coś ten deseń. Nie wiem jak mam zam- nie wiem jak zamierzam zmontować ten odcinek, ale chyba tego nie zrobię.
Ty już go zakończysz.
Żegnam. Tak.
Czemu?
Bo, bo zrobiłem to, co miałem zrobić podczas tego odcinka. Chociaż dobra, skoro... Jebany głupi chuj. Z tego...
No możesz zrobić taki kur...
Dobra, wiesz co? Chociaż nie. Nie, dobra. Yy, zrobię speedrun do artefaktu. Yy,
Właśnie, byś może te artefakty zbierać, co?
zamknij ryj, ja zbieram tylko takie, które są nieoznaczone.
Ale ty nieważne, do które chcesz, i tak ci Alan to oznaczy, więc każdy będzie oznaczony.
A, to ja zbieram takie, których nawet oznaczonych jeszcze nie mam.
Chyba tak się nie da, wiesz.
Da się i na niejednym odcinku już tego doprowadziłem. A dobra, tu jest ta pilotka, to chuj z nią. Dobra, żegnam was widzowie, nie było tematu artefaktów. O, artefaktów, tak, liczba mnoga w momencie, kiedy gadam o jednej rzeczy. Tak, Polski na trójkę. Żegnam.